Czy wiecie, ile kosztuje minuta? W Polsce w 2023 roku minuta jazdy pociągiem kosztowała nas 2,5 miliarda złotych. A to tylko wierzchołek góry lodowej. Rząd i samorządy wydały w tym roku aż 161,5 miliarda złotych na inwestycje, które często przypominają bardziej absurdalne żarty niż realne projekty. Pół boiska w Kielcach za 150 tysięcy, winda, która pokonuje 30 centymetrów. Tak, 30 centymetrów za 110 milionów. Czy aplikacja za 2 miliony dla 8 osób. Brzmi jak scenariusz komedii? Niestety, to rzeczywistość, a to dopiero początek. Zostańcie ze mną. Na początku proszę o subskrypcję, łapkę w górę, komentarz i udostępnienie, aby dotarło to do większej ilości osób. Za każdą formę wsparcia bardzo serdecznie dziękuję. Warsaw Enterprise Institute przygotował czarną księgę wydatków publicznych, a więc zaczynamy. Pół boiska w Kielcach. Dokładnie. W 2016 roku zbudowano pół boiska. Brakło już na całe, bo budżet obywatelski dał tylko 150 tysięcy złotych, a pełne boisko kosztowałoby dwa razy więcej. Mieszkańcy najwidoczniej uznali, że jedna bramka to wystarczający żarcik, chociaż brak drugiej budzi tylko śmiech i niedowierzanie. Kolejna inwestycja to dziurawy zbiornik retencyjny. Kraków postanowił zabezpieczyć miasto przed powodzią, ale zbiornik za 2,5 miliona złotych okazał się równie szczelny jak sito. Testy podczas ulewnych wakacji w 2024 roku udowodniły, że konstrukcja rozpadła się pod naporem wody. Cała inwestycja przypomina bardziej eksperyment niż realny projekt. Zamiast ratować miasto, projekt po prostu pokazał, jak źle się liczy koszty, a jak śmiesznie można się potknąć przy planowaniu. Kolejna wtopa to bezpieczny kredyt 2%. Rząd w lipcu w 2023 chciał pomóc młodym przez bezpieczny kredyt 2%, ale zamiast taniego kredytu powstał projekt za 16 miliardów złotych, czyli o 5 miliardów więcej niż zaplanowano. Rzeczywista stopa oprocentowania była dwukrotnie wyższa niż obiecywano, co sprawia, że program bardziej przypomina figlarne podejście do bankowości niż realną pomoc.
Skorzystały na tym tylko banki i deweloperzy. Niekończące się Igrzyska Europejskie w Krakowie. Spółka organizująca Igrzyska Europejskie w Krakowie wpłacała pensje nawet po zakończeniu imprezy. 1 milion złotych miesięcznie, czyli 3 miliony na kwartał. Na wynajem i catering. Okazuje się, że za kulisami sportowego święta trwała niekończąca się uczta dla biurokratów, którzy nie wiedzą, kiedy mają przestać. System, którego nie ma. To kolejne zmarnowane pieniądze. Na Odrze rozegrała się prawdziwa tragikomedia ekologiczna. Zamiast ratować ryby, Ministerstwo Klimatu postanowiło zbudować system monitoringu wód za 250 milionów złotych. Instytut Rybactwa Śródlądowego, zupełnie nieprzygotowany do zadania, wybudował zaledwie 46 punktów pomiarowych zamiast planowanych 825. Cała inwestycja to dowód na to, że jak się mierzy wodą, to niekoniecznie robi się to skuteczne. 52 miliony zaliczki poszło w próżnię, a pracę wstrzymano na podstawie krytyki NIK i interwencji prokuratury. Efekt? Żadnego ratunku dla ryb, tylko kolejny przykład zmarnotrawionych publicznych pieniędzy, z którego nawet sam Nemo by się wstydził. Na początku wspominałem o minucie i ile by kosztowała. Otóż minuta kosztowała nas 2,5 miliarda złotych. Bo tyle kosztowała modernizacja linii kolejowej E20 między Poznaniem a Warszawą. Miała przyspieszyć podróże. Efekt? Pociągi jadą o jedną minutę szybciej za cenę 2,5 miliarda złotych. Inwestycja, która trwa już 7 lat, ciągnie się niczym zacięty film, a finalny odbiór pozostaje wiecznie w oddali. Wszystko zaczęło się od złych szyn. I teraz płacimy za minimalny przyrost prędkości, który nawet nie zawsze się sprawdza, bo pociągi przecież lubią się spóźniać. To doskonały przykład, jak państwowe pieniądze mogą zostać wydane na efekt minimalnej poprawy, która przyprawia o uśmiech i łzy jednocześnie. Państwowe nieistniejące mieszkania za krocie. Piękny tytuł. Państwowa spółka Polskie Domy Drewniane, powołana do budowy mieszkań, zamiast spełnić oczekiwania, przynosi straty i absurdalne koszty. 33 lokale za ponad 100 milionów złotych. Zamiast zaspokoić potrzeby mieszkańców, spółka wydaje pieniądze na zakup nieruchomości i opłacanie zaliczek, a część środków leci w nieznane. Raporty NIK pokazują, że wybudowanie mieszkań to tylko marzenie, a cała operacja przypomina groteskowy teatr, w którym państwowe pieniądze znikają szybciej niż można powiedzieć nieruchomości. Efekt?
No cóż, mieszkania, które miały powstać, nadal pozostają tylko w planach, a odpowiedzialni są już przedmiotem prokuratorskich postępowań. No i kolejny hit to strefa wypoczynku pod mostem. Katowickie urzędy wymyśliły strefę wypoczynku pod wiaduktem. Luksus w postaci 6 ławek i 2 koszy na śmieci za ponad 66 tysięcy złotych. Pięknie, prawda? Miejsce miało być oazą relaksu dla mieszkańców, ale efekt wywołał tylko uśmiech i falę krytyki w internecie. Początkowo twierdzono, że to inicjatywa wykonawcy, a potem okazało się, że to pomysł samych urzędników. Mieszkańcy zirytowani marnotrawieniem zorganizowali petycję, która ostatecznie doprowadziła do usunięcia tej strefy wypoczynku. To kolejny dowód, że w Katowicach publiczne pieniądze potrafią płonąć na projekty, które znikają równie szybko, jak się pojawiły. Tyle, że znikający projekt nie przywrócił gotówki dla miasta. Gotówka przepadła. Byliście kiedyś na placu zabaw dla dorosłych? Bo ja jeszcze nie. A w Gdańsku zrealizowano pierwszy plac zabaw dla dorosłych, który kosztował, uwaga, 340 tysięcy złotych. A jego atrakcje to m.in. huśtawki, leżaki i hamaki. Ale żadnej karuzeli. Projekt, który miał integrować międzypokoleniowo, wygląda bardziej jak kosztowny żart, bo ceny poszczególnych elementów wielokrotnie przekraczają ich rynkową wartość. Opozycja i część mieszkańców podkreślają, że to kolejny przykład marnotrawstwa pieniędzy i gdzie zamiast realnych korzyści dostajemy jedynie przesadnie drogie gadżety. Efekt końcowy? Plac zabaw zamiast bawić budzi tylko pytania o sens wydawania publicznych funduszy na takie coś. W październiku w 2020 roku PKP wraz z politykami PiS otworzyło nowy dworzec w Nowych Raciborach, który miał być symbolem komfortu i ekologii. Niestety, mimo pięknego dachu, trzech ścian, stojaków na rowery i wyświetlacza rozkładów, zabrakło jedynego kluczowego elementu – torów, dzięki którym pociągi miałyby pojechać. Inwestycja za 3,7 miliona wyglądała jak bajka o nowoczesności, która w praktyce stała się groteskowym widokiem, gdzie otwarcie stacji przypominało bardziej Paradę pustych obietnic niż funkcjonalny transport. Mimo zapewnień urzędników, mieszkańcy szybko odkryli, że jedyne pociągi, z jakimi można było się spotkać, to te od starego, sąsiedniego dworca. Cała historia to klasyczny przykład, że zamiast poprawiać infrastrukturę, publiczne pieniądze czasem trafiają na projekty, które nie potrafią ruszyć z miejsca. Może dlatego, że nie było torów. W ramach korekty Krajowego Planu Odbudowy polski rząd postanowił zaserwować kierowcom niespodziankę. Dopłaty do używanych aut elektrycznych, których wartość wynosi aż 1,6 miliarda. Program, który miał promować ekologiczne rozwiązania, w praktyce faworyzuje niemieckich producentów starszych elektryków, no bo przecież Niemcy nowych nam nie będą sprzedawać. Mimo że te pojazdy nie cieszą się wielkim zainteresowaniem i nie są aż tak eko, dzięki rewizji KPO beneficjenci mogą liczyć na dopłaty nawet do 40 tysięcy złotych. Tylko po co kupować starego, używanego elektryka? Gdzie tu sens? Kto je kupi? Tymczasem rząd zrezygnował z finansowania produkcji leków, bo jak wiadomo, trzeba sprzedać niemieckie samochody. A ten temat to wywoływał falę protestów, ale jakoś mało skutecznie. Szczepionkowe darowizny. Otóż rząd Prawa i Sprawiedliwości zaskoczył wszystkich, kupując 129 milionów szczepionek przeciw COVID-19, z czego blisko 13 milionów oddano jako darowizny. Komu można podarować szczepionki? Co daje wartość rzędu 1,3 miliarda. W dodatku na transport tych podarowanych szczepionek wydano ponad 3,5 miliona złotych, co dodaje smaczku do tej medycznej farsy. Polityka zakupu szczepionek przypominała zakup na zapas, a potem, gdy nikt nie chciał ich przyjąć, to je po prostu oddano. No i kolejna wisienka na torcie, a raczej winda. Na nowo wyremontowanym dworcu Gdańsk Główny zainstalowano windę, która ma ułatwić dostęp osobom niepełnosprawnym, ale jej zasięg to 30 cm. Dokładnie tak, nie przesłyszeliście się. Winda jeździ 30 cm do góry i naturalnie 30 cm w dół. Projekt o wartości, uwaga, 110 milionów złotych. Budzi lekkie niedowierzanie, gdyż za tyle publicznych pieniędzy można by było wybudować coś o wiele bardziej użytecznego.
Opóźnienia i liczne problemy organizacyjne tylko podkreśliły absurdalność przedsięwzięcia. Inwestor miał czas, by to lepiej przemyśleć, ale po co, skoro można zarobić 112 milionów? A przecież można by było wylać zwykły podjazd z betonu. Ale po co? Wtedy przecież ktoś by nie zarobił 112 milionów. 17 milionów na grę, która nigdy nie powstanie. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości przyznała 17 milionów złotych dofinansowania firmie Sundok, współwłaścicielce której jest Olga Tokarczuk, na stworzenie systemu do gier. Kwota przypisywana na narzędzia mające ułatwić produkcję gier. Budzi lekkie zdziwienie, bo jest to wsparcie dla półproduktu, który miał zrewolucjonizować gaming. Krytycy wskazują, że państwo przepala pieniądze na branżę, która potrafi tworzyć półprodukty bez wsparcia publicznego, a kondycja spółki zanotowała straty. Tylko potwierdza absurdalność wydatków. To kolejny przykład, kiedy zamiast inwestować w rozwiązania o realnym efekcie, publiczne fundusze trafiają na projekty, które wyglądają jak marketingowa ekstrawagancja. A tu kolejny hit. Promocja w lasach. No nigdy byście na to nie wpadli. Lasy Państwowe postanowiły zainwestować 65 milionów złotych w kampanię billboardową, mającą zdobić nadleśnictwa tablicami informacyjnymi, które, jak się później okazało, miały również potencjalny charakter wyborczy. Przetarg na te billboardy, skonstruowany niemal pod konkretnego dostawcę, no, okazał się koszmarem, bo zamiast tanich rozwiązań wybrano ofertę znacznie droższą oczywiście. Po instalacji część tablic postawiono źle, a dokumentacja zniknęła, co oczywiście wywołało podejrzenia. Ostatecznie, gdy publiczne pieniądze przepaliły się na rozwiązanie, które i tak szpeci krajobraz, zdecydowano o ich likwidacji. Czyli kupiono billboardy, postawiono billboardy, a później się okazało, że jednak no, w lesie to ładnie nie wygląda i trzeba je usunąć. Cudownie. No i czas na małe podsumowanie. Każdy z przykładów to nie tylko kolejny wydatek, to świadectwo braku planowania, niekompetencji i przepalania publicznych funduszy. Od absurdalnych inwestycji sportowych przez marnotrawstwo w infrastrukturze, aż po projekty cyfrowe i promocyjne. Nasze podatki ulatniają się na działania, które zamiast służyć obywatelom, stają się materiałem do żartów, śmiechów i przedmiotem krytyki społecznej. Czy naprawdę chcemy, aby nasze pieniądze pracowały na taki finansowy cyrk?